W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku młody wychowujący się bez ojca chłopak o imieniu Peter Quill słucha muzyki w szpitalu, aby zapomnieć o tym, że jego mama choruje na raka i że są to jej ostatnie chwile życia. Daje mu ona prezent i mówi, żeby go otworzył, jak jej już nie będzie. Prosi go, żeby podał jej dłoń, lecz ten, będąc rozżalony, tego nie robi. Wówczas kobieta umiera, a rozpłakany Peter wybiega z budynku i przeżywa utratę mamy. Nagle rozbłyska jakieś światło, a wówczas przylatuje kosmiczny statek, który porywa chłopaka. dwadzieścia sześć lat później na opuszczoną planetę Morak swoim statkiem przylatuje Peter Quill, który nosi pseudonim Star Lord. Zakłada słuchawki z muzyką, które niegdyś dostał od matki i tanecznym krokiem wyrusza na poszukiwanie jakiegoś potężnego artefaktu, którym jest glob. Chłopak dostał do niego zlecenie, jednakże nie wie, czym jest. Po chwili udaje mu się go odnaleźć i zdobyć, lecz wówczas napadają go jacyś kosmici, którzy chcą zabrać mu ten artefakt i zawieźć go do swojego pana. Star Lord pokonuje opryszków, po czym ucieka i odlatuje swoim statkiem kosmicznym w nieznane. Jakiś czas później dzwoni do niego Yondu. Jest to kosmita, który zabrał Petera z Ziemi i się nim przez te wszystkie lata opiekował. Jest wściekły na chłopaka za to, że uprzedził go w zleceniu i zabrał glob, którego od dawna szukał. Mężczyzna wystawia za złapanie swojego wychowanka nagrodę. Okazuje się, że przedmiotu szuka jeszcze jakaś inna potężna istota zwana Ronanem Oskarżycielem. Zawarł on sojusz z Tytanem o imieniu Thanos, który w zamian za zdobycie dla niego tego potężnego artefaktu na prośbę swojego sojusznika zniszczy planetę Xandar. Oskarżyciel wysyła Gamorę, córkę swojego pana, do odebrania Star-Lordowi globu. Chwilę później na Xandarze poznajemy jakiegoś szopa i jego kompana będącego humanoidalnym drzewem o imieniu Groot, które mówi słowami „Jestem Groot”. Przyjaciele są najemnikami. Po chwili dostrzegają Petera, za którego została wystawiona nagroda. Postanawiają wykonać zlecenie. W tej samej chwili Quill idzie do jakiegoś kupca, któremu zanosi glob. Peter nie wie, co się w nim znajduje, a gdy mówi kupcowi, że poszukuje go jakiś Ronan, ten w przerażeniu wygania chłopaka, mówiąc mu, że to fanatyk, który chce zniszczyć Xandar, dlatego też nie chce mu się narażać. Gdy Peter wychodzi, napada go Gamora, która została wysłana przez Ronana. Zabiera mu glob i ucieka, a wówczas rozpoczyna się bójka. Kobieta chce już pozbyć się Quilla, lecz go ratuje Świstak i Groot, którzy potrzebują go żywego, aby odebrać za niego nagrodę. Gdy Star Lord ucieka z artefaktem, Szop go powala, jednakże nagle łapie ich tutejsza policja sił Nowy Korp. Funkcjonariusze dowiadują się, kim są ich więźniowie. Gamora to adoptowana córka Thanosa zdobywcy i wraz ze swoją siostrą ostatnio służą Ronanowi, oskarżycielowi. Świstak to Rocket. Jest on efektem badań na istotach o niższym rozwoju ewolucji. Groot to drzewo człekokształtne, a jak zeznał jakiś inny kosmita, jest on skrzyżowaniem drzewka szczęścia i goryla. Peter Jackson Quill, bo tak w pełni nazywa się Star Lord, został za młodu przygarnięty przez bandę najemników Yondu Udonty zwanej Ravengersami. Funkcjonariusze wysyłają ich do dobrze strzeżonego kosmicznego więzienia. Gamora mówi, że nie wie, czym jest glob, lecz z pewnością nie chciała oddać go Ronanowi, który za jego pomocą zamierza zniszczyć Xandar, bo tak naprawdę go zdradziła. Chce jednak sprzedać ten artefakt niezależnemu nabywcy, aby uwolnić się od swojego ojca. Jakiś czas później okazuje się, że większość więźniów zna ich zieloną towarzyszkę dlatego, że jest córką Thanosa i że służy Ronanowi, który mordował całe planety. Tego samego wieczoru więźniowie grożą Gamorze nożem. To dostrzega Quill wraz z Rocketem, którzy postanawiają sprawdzić, co się dzieje. Groźby więźniów słyszy Drax Niszczyciel, będący wysoko postawionym więźniem. Ronan zamordował jego rodzinę i się z tego śmiał, dlatego on zabije jego krewną. Jednakże Gamora uwalnia się i mówi, że nie jest krewną oskarżyciela ani Thanosa. Jednakże gdy Drax dusi kobietę, Quill odzywa się i tłumaczy, że Gamora zdradziła Ronana, przez co ten chce jej głowy. Mówi mu, że lepiej nie zabijać dziewczyny, gdyż jej pan, chcąc ją dopaść, przyleci po nią, a wtedy Drax będzie mógł się na nim zemścić. Słysząc to, groźny kosmita odchodzi. Gamora tłumaczy swoim kompanom, że sprzedanie globu to jedyna szansa, aby uwolnić się od Thanosa. Dodaje, że w sumie mogą podzielić kasę na pół, a to naprawdę duża suma. Prawie cztery miliardy. Wszyscy się zgadzają i postanawiają przyszykować plan ucieczki. Tymczasem Ronan staje przed obliczem Thanosa. Dowiaduje się, że Gamora go zdradziła, dlatego też Tytan wysyła swoją drugą córkę Nebulę do schwytania swojej siostry. W tej samej chwili Rocket objaśnia plan ucieczki. Mówi, że muszą dostać się do wartowni i zdobyć bransoletę jakiegoś strażnika. Potrzebują też nogę jednego z więźniów. Dodaje, że najważniejsza jest pewna bateria, lecz gdy ją zdobędą, to włączy się alarm, dlatego muszą ją brać na końcu. Wówczas okazuje się, że gdy rozmawiali, to Groot zdobył już tę baterię, a alarm więzienia się aktywował. Grupa musi improwizować, dlatego rozdzielają się i lecą po potrzebne im rzeczy. Quill leci po nogę jednego z więźniów, a Groot rozwala atakujące go roboty. Ich dostrzega Drax, który postanawia z nimi uciekać. Pokonuje więc strażników i podaje świstakowi broń. Wówczas rozpoczyna się walka. Ekipa dostaje się do wartowni. Okazuje się, że ta metalowa noga to był taki żart Rocketa, przez co jeden z więźniów teraz skacze na jednej nodze. Zabierają swoje rzeczy i glob, lecz Star Lord postanawia jeszcze chwilę zostać, aby odebrać co jego. Dlatego też zabiera jednemu strażnikowi słuchawki z kasetą, które są jego własnością. Po chwili leci w próżnię w swojej masce, a Drax, dowiadując się, po co Quill tam wrócił, stwierdza, że wszak to debilne. Star Lord pyta się Gamory, czym jest glob, lecz nikt z nich nie wie, co to jest. Kilka godzin później okazuje się, że Ronan dostał się do więzienia, z którego zbiegła ekipa Petera. Dowiadując się, że nikt z osadzonych nic nie wie, Wymordować całe więzienie. Tymczasem nasza ekipa jedzie do swojego kupca, który znajduje się w Nowhere. Już na miejscu Drax, Groot i Rocket idą się bawić na walki kosmitów. Wszyscy się upijają, a Star Lord rozmawia z Gamorą. Kobieta mówi mu, że Thanos nie jest jej prawdziwym ojcem. On zabił jej rodziców i wyszkolił na najgroźniejszą kobietę we wszechświecie. Raz chciał zniszczyć całą planetę dla Ronana, lecz Gamora się na to nie zgodziła. Po chwili pyta się Quilla, dlaczego dla jakiejś kasety ryzykował życie. Ten mówi jej, że to kaseta od jej matki. Po chwili okazuje się, że Drax pokłócił się z Rocketem za to, że nazwał go szkodnikiem. Shop poczuł się bardzo urażony dlatego, że nie prosił się na ten świat. Naukowcy rozwalali go i łączyli. Tak właśnie powstał. Wściekły Drax wychodzi, gdyż jeszcze nie dopadli Ronana. Wówczas ekipa zostaje wezwana do wielkiego kolekcjonera. Pokazują mu glob. Ten mówi im, że zanim powstał wszechświat, to istniało sześć bytów specjalnych. Były to kamienie nieskończoności. Posługiwać się nimi mogą jedynie istoty o ponadprzeciętnej sile. Kryształy te potrafią niszczyć nawet całe planety. To właśnie jeden z kamieni znajduje się w globie. Służka kolekcjonera, chcąc wyzwolić się spod jego władzy, dotyka kryształu, aby zdobyć moc, lecz ten ją rozsadza. Groot i Rocket uciekają przed wybuchem, a Gamora i Quill nie mogą uwierzyć w to, co się stało. Zamykają glob i zabierają kamień. Rozumieją, że ten artefakt za nic nie może wpaść w ręce Ronana, gdyż wtedy będzie mógł niszczyć światy. Po chwili okazuje się, że pijany Drax wezwał Ronana, aby się na nim zemścić za zabójstwo jego żony i córki. Dlatego też rzuca się na niego, lecz oskarżyciel bez problemu go powala. Ekipa ucieka pojedynczymi samolotami, ażeby kamień nie wpadł w ręce najeźdźcy. Nebula wraz ze swoimi ludźmi ruszają w pościg, a Quill i Rocket niszczą kilka wrogich statków. Nebula strzela i rozsadza maszynę swojej siostry. Glob zostaje zabrany przez wrogi statek. Ronan odchodzi, a Gamora bezwładnie unosi się w próżni. Star Lord, widząc umierającą dziewczynę, wzywa Yondu i podaje swoje dokładne współrzędne. Wówczas wychodzi z kapsuły i leci do dziewczyny. Zdejmuje swój hełm i zakłada go Gamorze, dzięki czemu ta jest bezpieczna. Peter ma już umrzeć, lecz dostrzega statek Yondu, który go wciąga. Dzięki temu udaje im się obojgu przeżyć. Gamora jest wdzięczna Quillowi za uratowanie jej życia, a wówczas ludzie przebranego ojca Petera łapią go. Tymczasem Groot wraz z Rocketem odnajdują ledwo żywego Draxa. Świstak jest wkurzony na to, że jego kompan myślał, że sam pokona te wojska. Drax mówi, że ta cała złość miała zagłuszyć jego ból po utracie rodziny. Przyznaje, że popełnił ogromny błąd. Wówczas postanawiają ratować Petera. Jakiś czas później Ronan zdradza Thanosa i sam przejmuje kamień nieskończoności, wszczepiając go do swojego młota. Nebula mówi, że jeżeli zabije jego ojca, to pomoże mu zniszczyć każdy świat jaki będzie chciał. Tymczasem Yondu jest wściekły na Quilla za to, że go oszukał w sprawie globu. Krzyczy, że gdy go przygarnął, to jego kompani chcieli go zjeść, a on do tego nie dopuścił. Powinien mu być za to wdzięczny. Gamora przerywa ich wymianę zdań i stwierdza, że jeżeli niczego nie zrobią, to miliony istot zginie. Kobieta wie, jak podejść Ronana, a tym samym jak odzyskać kamień. Yondu postanawia im w tym pomóc, dlatego ponownie przyjmuje Quilla do rodziny łowców, mówiąc, że po wszystkim kamień ma być jego. Wówczas ktoś ostrzeliwuje ich statek. Okazuje się, że jest to Rocket z Grootem i Draxem. Świstak mówi, że zamontował wielki miotacz hadronowy, który zrobi w statku najemników dziurę większą od statku, jeżeli nie oddadzą im przyjaciół. Quill oznajmia, że nic im nie jest. Po chwili ekipa wspólnie opracowuje plan. Postanawiają działać razem, bo nie chcą pozwolić, aby Ronan zniszczył wszechświat. Wiedzą, że nie pokonają go w otwartej walce i że najpewniej zginą. Jednakże dochodzą do wniosku, że zaszczytem będzie zginąć wśród przyjaciół. Wówczas przygotowują plan i przechodzą do działania. Kontaktują się z siłami Nowy Xandaru, którzy kilka dni wcześniej wsadzili ich do więzienia. Pomimo wątpliwości postanawiają połączyć siły z łowcami. Kilka godzin później Ronan zbliża się do Xandaru i rozpoczyna inwazję. Łowcy atakują wrogi statek, a do nich dołączają siły Nowy. Ekipa przyjaciół przedziera się do środka statku. Gamora walczy z Nebulą. Rocket zestrzeliwuje wrogie statki, a Groot wraz z Draxem i Star-Lordem z łatwością przebijają się przez agresorów. W tej samej chwili Ronan rozwala osłonę ze statków Nowy. Wydaje się, że siły Xandaru zostaną rozbite. Nebula w walce ze swoją siostrą ucieka, a po chwili Gamora dołącza do swoich kompanów. Strzelają z potężnego miotacza w Ronana, lecz to nic mu nie robi. Ekipa jest przerażona. Agresor ma już zabić Draxa, lecz wówczas Rocket wlatuje w niego statkiem. Okazuje się, że maszyna Ronana spada na Xandar. Quill wyciąga nieprzytomnego świstaka, a Groot, aby ochronić swoich przyjaciół, tworzy ze swojego ciała ochronę, dzięki czemu ci są bezpieczni. Jednakże on sam zginie. Rocket ze łzami w oczach pyta się, dlaczego to robi. Ten mówi im, że oni teraz to Groot. Statek się rozbija, przez to ich drewniany przyjaciel ginie. Ekipa odzyskuje przytomność i przeżywają utratę przyjaciela. Wówczas dostrzegają Ronana, który zaraz zniszczy Xandar, jednakże Quill wyzywa go do bitwy tanecznej. Tak naprawdę odwraca jego uwagę, dzięki czemu w międzyczasie Rocket naprawia miotacz i z niego strzela, rozwalając młot Ronana. Star Lord łapie kamień nieskończoności, lecz sam nie jest w stanie opanować jego mocy. Gamora chwyta go za rękę, a do nich dołącza Drax i Rocket. W pewnym momencie udaje mi się opanować siłę kryształu nieskończoności, dzięki czemu rozwalają Ronana i zamykają kamień w pudełku. Zło zostało zażegnane. Jednakże wówczas przychodzi Yondu, aby odebrać swoją własność. Quill przekazuje kamień nieskończoności w pudełku swojemu przybranemu ojcu, jednakże każe mu go nie otwierać. Sam widział, co to jest w stanie uczynić. Najemnicy odlatują. Quill jest ciekaw, czy Yondu się wkurzy, jak zorientuje się, że podmienił kulę. Wie jednak, że jego przybrany ojciec zawsze się o niego troszczy, a od tej pory już nie tylko on.
Kilka dni później Star Lord dowiaduje się, że jest tylko w połowie ziemianinem, a jego prawdziwy ojciec należał do nieznanego pradawnego ludu. Prezydent Xandaru dziękuje im za pomoc. Policja oddaje Quillowi jego statek i czyści ich dane z kartoteki, co oznacza, że drużyna, która jest od teraz rodziną, ma czystą kartę. Chwilę później Peter otwiera prezent od swojej zmarłej matki, który otrzymał dwadzieścia sześć lat temu, a w nim znajduje starą kasetę z pięknym kawałkiem, do którego tańczy z Gamorą. Kilka lat świetlnych dalej Yondu orientuje się, że Quill podmienił pudełko z kamieniem nieskończoności. Jednakże wcale nie jest na niego zły. Na statku Star-Lorda okazuje się, że Groot przeżył i powoli zaczyna odrastać. Strażnicy Galaktyki lecą w nieznane.